Siemano kolano widzowie, z tej strony Krzysztof za kolejny odcinek i no można powiedzieć, że bardzo dawno nie było mnie na tym kanale i możecie się zastanawiać dlaczego, ale głównie dlatego, że w sumie tyle nauki, po prostu nie chciało mi się po prostu nagrywać, ale dzisiaj postanowiłem, że wrócę na kanał. No i pierwsze tu zaczynam na tym kanale Reactions. I jeszcze raz dzisiaj też spróbuję w tym tygodniu, jak i w następnym zacznę kontynuować z nagrywaniem różnych filmów. I mam nadzieję, że wam się spodoba. A więc już dłużej nie przedłużając, lecimy do wideo. A więc dzisiaj będziemy reagować na Skibibi Sagę od właśnie Maxedy. Dawno nie, no nie tak dawno, bo miesiąc temu robiłem reakcję na ostatni odcinek i był dość znakomity, powiedzmy. Cliffhanger był naprawdę niesamowity. Powinniście oglądać poprzedni epizod, a jeśli ci co nie oglądali całej serii, będę miał link właśnie w opisie do całej serii, żebyście oglądali. A kiedy już oglądacie serię, to zapraszam na poprzedni odcinek i mam nadzieję, że wam się spodoba i lecimy. A więc Skibibi Saga, odcinek 17.
Initiating energy transfer sequence.
Who do you favor, your family or your species?
But accepting it in
I muszę, zanim właśnie będziemy kontynuować, muszę wam wyjaśnić, co się stało w poprzednich odcinkach. Po pierwsze, w ostatnim, jak widzicie, baza głośników została zniszczona jakby, w której tytan głośnik został ulepszony. I teraz bazy kamer i głośników zostają przeniesione na Fidżi, gdzie podobno są bezpieczne. Ale najpewniej I właśnie tam przenieśliśmy. I też naukowiec, aka Ethan, próbuje jakby przywrócić tę kamerę do ponownej funkcjonowania. I właśnie próbuje to robić. W sekretnych scenach to właśnie jeśli oglądać sekretne sceny od sezonu trzeciego i tam właśnie pokazywali, jak karta pamięciowa została zainstalowana i teraz właśnie próbują włączyć Tytana kamerę, dając mu energię i najpewniej będą kontynuować. I właśnie w poprzednim odcinku teraz była potrójna walka Tytana G-Mana, Tytana Głośnika i Juggernauta. I naprawdę skończyło się na tym, że Tytan Głośnik właśnie wygląda na to, że postanowił uciec z powrotem do bazy i próbując po prostu powiedzieć innym, no że aliantom, że trzeba się zjednoczyć, bo inaczej zostaną zniszczeni przez właśnie ten właśnie nowy rejs, czyli astrotoalety, inaczej nazywają się Skibilimites or something like that. Niezbyt potrafię to wymawiać, będę mówił po prostu na nie astrotoalety. Ale no cóż, kontynuujmy i lecimy. Jak już wyjaśniłem wszystko, to teraz kontynuujmy.
Using it to prevent others from suffering the same fate. That's power.
Power.
Hey, wake up. Why did you decide to revive Titan Cameraman?
In less than a month, this planet will be annihilated by the very entity that transformed us into toilets.
Is it that weird green ghost of some sort?
Correct. Its name is Skibelius, and we need to defeat it before it's too late.
You know, ever since this war began, I've often wondered, what exactly were you Twoes fighting for?
G-Toilet wants to overthrow Skibelius to avenge his species. I joined his cause to protect humanity. And you wanted to protect your kind as well, I assume.
Guess we were all fighting for ourselves at the end of the day.
But in this situation, it is essential that we fight for each other. Otherwise, we will all be equally defeated.
I understand. It seems like that's our only option left.
So, from this point onwards, we shall fight together?
Indeed, we shall fight together.
No i teraz właśnie, jak słyszeliście, była rozmowa po tym, to i teraz będzie się działo interesująco, bo Tytan Głośnik właśnie przyleciał do bazy i będzie mała konfrontacja z naukowcem. I zobaczymy, czy Tytan Kamera powróci. Czy coś może innego się stanie.
What the hell? What is he doing here?
Show yourself!
Oh no.
Hey, we need him!
I will make you suffer!
Let go. We need him.
Do you remember what he's done to all of us?
Stop! Stop!
W ogóle na początku naukowiec był przerażony, ale później taka mina zrobił w ogóle. No taki nie wiem, dostaje mocno blasterowany głośnikami, a on nie jest nawet wzruszony. Jakby chciał to zaakceptować. Ale właśnie teraz właśnie zobaczymy, czy uda się Tytan Kamera powróci.
Titan Cameraman?
Impossible.
Hey, what's going on?
The damn sentience cable isn't functioning.
I okazuje się, że nie działa kabel. Jak to się nazywa? Poczekajcie chwilę. Muszę coś wyszukać.
Kabel czuciowy. Wiecie, że czujesz jakieś emocje i okazuje się, że po prostu nie działa, kabel czuciowy nie jest włączony. On jakby pozwala na to, że w tym uniwersum roboty czują jakiekolwiek emocje i tak dalej. I po prostu przez to, że nie działa, Skibelius, czyli ten zielony duch cały, nie mógł po prostu, nie może przejąć kontrolę nad czymś. I teraz zobaczycie epicką walkę.
Someone has to enable the switch at the back of his neck.
I'll handle it.
Plunger Man.
I won't fail anyone.
Ever again.
Reklamę. Okej, zaczynamy epicką walkę.
What are you? What did you do to Titan Cameraman?
Teraz dostajemy naprawdę dość duży lore na temat tej serii. I głównie jaki motyw ma Skibelius. Więc kontynuujmy.
What well-being? Why must you wipe out entire species just to achieve your goals?
Why does this universe drown in chaos? Because it is infested with species constantly warring with each other in order to protect themselves. Under my rule, that ends. The Skibeliites will be the only life form. There'll be no rivalries, no conflict. Just peace, not through compassion, but through absolute eradication of everything else.
Hang in there, Titan cameraman.
Teraz używa... I teraz tu pokazujemy kolejną moc Tytana głośnika, jakim jest... Jak to się nazywa? Radar? Nie. Echolokacja. Używa echolokacji, żeby spróbować znaleźć właśnie Tytana.
But accepting it and using it to prevent others from suffering the same fate, that's power.
We protect ourselves because we have the capacity to love and empathize. I'm a robot, yet I understand this. But that will never happen. Because we will never bow to a ruler who has no idea what it's like to sacrifice for others.
No naprawdę to naprawdę epicki to film. Mam nadzieję, że wam się podobało. I to było wszystko na tyle. Jak widzicie, film zakończył się na kompletnym cliffhangerze. No i cóż. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić lajka i suba i cześć!